To jest opowieść o Węgrach, nie o Polakach. Ale jest tak piękna, że opowiemy ją tu specjalnie dla was.
Znaczy z całą pewnością mówimy o jakiejś wojnie, ale mi się wydaje, że ta wojna jest po prostu też głęboko po prostu w nas i że to jest wojna, która, która się, która nie jest po prostu wojną o terytorium, tylko jakąś taką skłonnością do tego, żeby, żeby się lać. I to, co wydawało mi się istotne, co chciałbym o tej wojnie powiedzieć, to jest to, że czasem w niej nie uczestniczymy i że ona się po prostu toczy ponad naszymi głowami i że nie rozumiemy, o co tak naprawdę tutaj idzie, bo najprostsze, co nam się, co nam się wydaje odpowiedzią na, na jakąś naszą potrzebę, jest to, że dlaczego my nie jesteśmy w stanie zagrać razem meczu, tylko musimy się ciągle zaznaczać to swoje terytorium, zawłaszczać je w jakiś sposób.
Trzeba przepędzić z placu chłopców. Nie wolno pozwalać im, żeby grali tu w piłkę.
Trzeba ich przepędzić?
No tak.
A ja niby dlaczego?
Jano, bo chcą tu przyjść inni chłopcy, ale...
Nam jest potrzebne po prostu to, żebyśmy ze sobą byli, żebyśmy rozumieli, że, że, że koło nas jest ktoś, ktoś o innych poglądach, o innych ambicjach i, i, i że ma do tego prawo i że możemy razem się spotkać też, mając zupełnie inny, inne, inne zdanie, inną optykę.
Szeregowy rozkaz!
Rozkaz! Rozkaz! Jak rozkaz, to rozkaz!
W Łodzi to w ogóle te, te bilety na, na chłopców to się rozpływają w ciągu tygodnia i, i widzowie dopytują, kiedy, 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 kiedy kolejne spe-, spektakle. Chłopcy dostali też Złotą Maskę, nagrodę dziennikarzy w Łodzi, co też jest w, w pewien sposób jakimś takim fajnym, fajną informacją zwrotną, że, że, że zrobiliśmy dzisiaj bardzo ważną rzecz, bardzo, bardzo mądrą, nie tylko dla młodzieży. W kontekście dzisiejszej Polski yy, biało-czerwonej jest bardzo aktualna i tutaj yy, te podziały, które tutaj reprezentujemy, no czy dzisiaj z nami tak w kraju trochę nie jest, że, że jesteśmy podzieleni i, yy, i myślę, że chłopcy to też ważny głos yy, o nas dzisiaj.
Jestem bardzo ciekawy tych, tych reakcji, tego, co oni powiedzą o spektaklu. Nie traktuję tego w kategoriach edukacji żadnej. Edukacja jest dla mnie czymś zupełnie, zupełnie odrębnym od tego. Zresztą uważam, że edukować powinniśmy przede wszystkim dorosłych. Natomiast mego odbiorcę dziecięcego, młodzieżowego jestem po prostu bardzo ciekawy.
Trochę no, mogę bazować na tym, co tutaj pokazujemy, to znaczy muzyka, y, światła i ciekawa scenografia. To jest może recepta. Myślę, że są elementy, które ich zaskakują, e, więc śmieją się, ale też płaczą.
I to jest piękne, bo wydaje mi się, że teatr mm, powinien wzruszać.